No dobra. Easy block palety. Easy block palety. W sumie tu można łatwo blokować różne rzeczy. Block the pallet. Blok przejście. I easy glyph. Blok. Spoko. Blok. Nie wyjdziesz stamtąd. Bodyblocker hack. La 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 la. Bodyblocker, bodyblocker, sha la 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 la. No. Potato. A, bo to jest za jeden mecz, tak, to 8000 jest za jeden mecz, a to na co teraz tak głównie Blasko zbiera, to jest na całą godzinę. Claudetta. Where are you going? <laughs> Drogo pfe. Tyle wybrało generowanie, ile to ma trwać. Ale myślę, że wtedy raczej bym zrobił tak, że jak nie przejdę raz na ekspercie, to potem pocisnę znowu, aż nie przejdę. No dobra, popgena. Ależ nadstaw się, ja nie mam zamiaru tunelować, ja chcę za tobą iść. A, pod warunkiem, że będę wiedział, gdzie ty pobiegłaś, a nie ta druga.
Jakie to jest dobre? No, to jest zajebiste. A, i ten addon sprawia, że raz, że nie można się teleportować do trapów. Dwa, że trapy blokują. Dużo ci to nie da. A trzy, że prędkość Hagi jest zwiększona, bo standardowa prędkość Hagi wynosi 110% prędkości surwów. A z tym addonem jest 115, czyli taka prędkość, jak mają standardowe killery. What are you doing? A, myślałem, że będzie tutaj zawracać. Marnuj palety, spoko, nie ma problemu. Marnuj. No! Postawię tę trapę jeszcze raz, ona jest zajebista. Czemu napisałeś Hearthstone, nie Hearthstone? Przepraszam, zrobiłem literówkę. Traper z Nadwisły. <laughs> Trochę tak. I teraz zrobimy taki myk. Jaki ja jestem toksik. Uwielbiam to. Tu zrobimy jeszcze trapa. No, stawiaj. Skoro jesteś taki mądry, to dlaczego nie zostaniesz prawdziwym killerem? Bo za to są konsekwencje. <laughs> Uwielbiam to. Nie ma! A ty dead hardy masz. Dobrze. Woo! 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 Uwielbiam te addony, są takie zajebiste. Uff.
Takiego to były najlepiej wydane punkty, cieszę się. <laughs> Naprawdę cieszę się, że ci się podoba. <laughs> Znaczy myk jest taki, że surwy jak dostają taki build, to też głupieją. Najwyżej zrespisz się w więzieniu. Nie chcę respić się w więzieniu. Poczekaj. Tu można zablokować przejście. Tak mi się wydaje. Jest dosyć wąsko. No. Opa. Zajdźmy ich. What are you doing? A ty z Dead Hardem. Ciągle, ciągle zapominam, że ona ma Dead Harda. Ale oni całkiem dobrze sobie z genami radzą. Niestety. Tam są. Tam ktoś jest przynajmniej. Tu jest włas. Ale mapa też mi się dobra trafiła. No w końcu. Dobra, nie ma sensu tej palety niszczyć. Biegnijmy od razu za nią.
Leżeć. Uff. Ale nie, no nie mogło mi lepszej mapy dobrać na ten build. Dla tych, którzy nie ogarnęli, w momencie, kiedy Haga hituje, to przez chyba 2 czy 3 sekundy jednak nie ma wtedy kolizji z trapami Hagi. Na wszelki wypadek, bo ona może mieć DS-a, zamkniemy włas. S. No poza tym, że trzeba było ich szukać nie wiadomo ile, bo nie robili genów, to S. Co to za czołganie? To jest taki trochę meme build, ale bardzo przyjemny w graniu. Monitor bardzo pomaga przy tym. No bo jednak Haga jest szybsza i ten terror wyskakuje dużo później.